Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Dzisiaj piwo kolejny raz. To jest browar, który dosyć często gości na blogu. To jest browar BrewDog i piwo Mashtag. Oczywiście to jest nawiązanie do tak zwanego, znaczy nie tak zwanego, tylko do hashtag. Hashtag to jest, no hashtagi ostatnio wprowadził Facebook, ale upowszechniły się na Twitterze. Tag to jest właśnie coś, czym otagowujemy wypowiedź, żeby pokazać, jakie tam są jakby słowa kluczowe, czy pojęcia kluczowe, czy zwroty kluczowe. Natomiast hash dlatego, że w Twitterze właśnie znakiem hasha, czy hasha oznaczano te tagi. Stąd się wzięło określenie hashtag. I w nawiązaniu do tego w BrewDogu powstał taki pomysł, żeby stworzyć piwo, które będzie zaprojektowane jakby przez użytkowników Twittera. To była taka idea, że przez tydzień czasu oni zadawali pytania na swoim profilu na Twitterze. Podawali na przykład trzy opcje i z tych opcji wybierano, jak to piwo będzie wyglądało. Tutaj widzę, że to się zaczęło 25 marca w poniedziałek i oni wybierali, na przykład w poniedziałek był wybierany styl piwa, we wtorek było malt bill and ABV, czyli zasyp, jakie słody mają być użyte i jaka ma być zawartość alkoholu. Zawartość alkoholu to jest 7,4%. Natomiast jeżeli chodzi o te słody, to słody to są Pale Malt, Amber Malt, czyli słód taki bursztynowy, Caramalt i Roasted Barley, czyli palony jęczmień. W środę wybierane były chmiele i zawartość IBU. Zawartość IBU, znaczy ilość IBU to jest podobno 95, a chmielone było odmianami nowozelandzkimi, czyli Nelson Sauvin, Motueka i Pacific Gem. Pacific Gem. Następnie wybierane były w Thursday, <laughs> w czwartek były Special Twist, czyli specjalne dodatki, takie jak barrel age, czyli leżakowanie w beczce, chmielenie na zimno, belgijskie drożdże <laughs> i różne takie rzeczy. Addition of a pasteurized mouse, czyli dodatek pasteryzowanej myszy. Z tych dodatków innych zostały wybrane oak chips, czyli chipsy dębowe.
I orzechy laskowe, hazelnuts. I w ostatni dzień, w piątek, były wybierana nazwa. No i wyszło, że będzie to piwo Mashtag. No to co? Spróbujmy. Spróbujmy jak, prawda, głos ludu, co głos ludu tutaj nam wymodził. Oczywiście jak przy wielu projektach BrewDoga jest to przede wszystkim, aha, nie powiedziałem, to jest Brown Ale, American Brown Ale. Jak przy wszystkich projektach BrewDoga jest to kwestia marketingu przede wszystkim, bo to jest coś, co się robi po raz pierwszy i o tym się chętnie na Twitterze, na wszystkich innych portalach, na wszystkich innych źródłach się o tym pisze. Mówi. Nie wiem, czy pokazywałem w końcu tą etykietę. Tak wygląda. Mashtag. Kapsel brewdogowski. Nic nadzwyczajnego. Czekolada. Bardzo wyraźna. Jest nuta tych dębowych płatków. Lekka nuta, bym nawet powiedział, że wędzonki, ale to pewnie z płatków, bo właśnie tak się objawiają też trochę właśnie drewniane płatki dębowe. Piana bardzo drobna. No nie taka jak na Guinnessie z azotem, ale bardzo drobna, bardzo fajna. Drobnopęcherzykowa, dosyć obfita, beżowa. Piwo jest klarowne, rzeczywiście jest brown, takie brunatne, ciemnobrązowe. W aromacie nuta właśnie czekolady, no i takiego drewna, dla mnie już lekko ocierająca się o wędzenie, o dymienie. Generalnie wytrawne, z wyraźną czekoladą. Powiedziałbym, że słone. 90 ibu na pewno nie czuję. Na pewno. Goryczka jest wyraźna, ale no nie, nie 95. Lekko łodygowa jest ta goryczka, ten posmak taki. Ale ona nie jest ściągająca, tylko jest taki właśnie zielony, zielony, trawiasty aromat.
Nie wiem, jak te orzechy miałbym czuć. Laskowe. Natomiast jeżeli chodzi o dębinę, no to no, można ją wyczuć. No jest trochę... Ta czekolada jest fajna, ale no chmiele są. Są właśnie chyba Nelson Sauvin. Taki on jest taki trochę winny. Tylko że moim zdaniem on w ciemnym piwie to trochę ginie, za słaby jest. No brakuje mi troszkę słodyczy jednak. Ono jest wytrawne, jest przez to takie... Nie jest złe, ale moim zdaniem lepsze by było, jakby miało troszkę więcej ciała. Jakby miało troszkę więcej słodowości, karmelowości może. Może nie karmelowości, ale ta czekolada żeby była bardziej słodka. Generalnie, jak to często u BrewDoga, lepszy pomysł marketingowo niż piwo. Podobną ideą, znaczy nie do końca, bo tam decydowali akcjonariusze BrewDoga, było piwo Electric India, które było takim amerykańskim sezonem. I tamto piwo mi wyjątkowo smakowało. Mimo że było dziwne, odjechane, że było uczucie na języku bateryjki, to mi bardzo smakowało. Tutaj jest nieźle, ale to nie jest to. Jest taki śliski. I to samo było przy Electric India. Nie wiem, od czego to wynika. Ale zdecydowanie mu się przydało więcej słodyczy. Jest goryczka, ale dalej nie. Dalej twierdzę, że tu 95 IBU nie ma. Może gdzieś 80, 70, coś koło tego. No ale to jest wszystko kwestia odczucia. Chociaż mówię, tutaj nie ma tej słodyczy, która by mogła zaburzać percepcję tej goryczki. Bardzo ładny lacing, koronka na ściankach. Bardzo trwała piana, bo nawet w połowie szklanki już zostało, jeszcze jest taka półcentymetrowa zbita warstwa. Podoba mi się etykieta, ale samo piwo no, nie urywa niczego, jak to się mówi w branży. Jak to się mówi w branży, niczego nie urywa. Natomiast jest dobre, jest dobre.
Wasze zdrowie. No i za naszych, prawda, szkockich kolegów z BrewDoga. W sumie nawet nie mam czasu oglądać następnych odcinków, a tam się już pojawiły następne odcinki BrewDogs, czyli ich odysei po amerykańskich browarach craft. Poszukajcie sobie na internecie BrewDogs episode 1, 2, 3 chyba. Podejrzewam, że już jest, albo może i dalej. Do zobaczenia.